Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze Pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. I wiem od dzieci, że z radością chciałyby słuchać Pana głosu. My ogrzejemy Panu uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.
Festiwal Piosenki Polskiej dla Dzieci Mikołajkowe Debiuty ma blisko 20-letnią tradycję. Jednak słowo debiuty jest tutaj mylące, ponieważ mali wykonawcy posiadają często obycie estradowe i duże umiejętności wokalne. Niektórzy uczestnicy wystąpili na festiwalu już kilka razy. Wieczorem 5 grudnia w koncercie finałowym zaśpiewało 28 dziewcząt i chłopców z 6 gmin wyłonionych w niedawnych eliminacjach. Jak co roku imprezie towarzyszyła iście świąteczna atmosfera. W wypełnionej po brzegi sali wszyscy bawili się znakomicie, najbardziej ci najmłodsi. Dwaj Mikołaje rozdawali cukierki, a rodzice, opiekunowie i koledzy oklaskiwali występy małych piosenkarzy.
Czasem los pod nogi rzuca kłody, wyboistą drogą trzeba iść. I jak chmury kłębią się kłopoty i deszczowe wróżą przyszłe dni. Lecz pamiętaj, znowu będzie słońce, więc się śmiej, a cieplej zrobi się. Znów cię porwie rytm, wrócą dobre sny. Pozytywnie żyj, do przodu żyj. Bo świat trzeba duszkiem bić, szansę świat drzwi. Na co dzień, bo świat ma wspaniały Wypigotać świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo świat trzeba duszkiem bić, szansa puszczać drzwi na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Wypigotać świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Od samego początku z festiwalem jest związany Zygmunt Podulka. W tym roku organizował już 17. edycję.
To konkurs piosenki polskiej dla dzieci w wieku od przedszkola w zasadzie, czyli nawet trzylatkowie, czterolatkowie mogą występować, do 9 lat, czyli praktycznie do trzeciej klasy. Po raz 17 już jest teraz, z tym, że 18 lat temu się to zaczęło, dlatego że jeden rok był przerwy w związku z remontem sceny, nie można było tego konkursu przeprowadzić. Na samym początku ten konkurs wymyśliły trzy osoby. Właściwie tytuł konkursu nadał pan Marian Kula, natomiast ja i Janek Florek żeśmy do tego projektu się przyłączyli i tak to się zaczęło. Na pewno zmieniała się dekoracja, bo coraz, coraz bogatsza, może jakieś inne nowoczesne środki przekazu się wkradały, bo to najpierw były płyty, taśmy magnetofonowe, które się zacinały, które szumiały i tak dalej. Potem było coraz lepiej, bo zaczęło się nagranie dźwięku cyfrowego i było coraz czyściej, coraz lepiej. No myślę, że jest sprawniej teraz dużo, dlatego że jest przygotowane, są próby przed konkursem, także nauczyliśmy się, jak to robić sprawnie.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię.
Nazywam się Julia Kałamucka, pochodzę z Brzozowa i chodzę do szkoły podstawowej numer 1 w Brzozowie. Mam 8 lat. Najbardziej lubię śpiewać na scenie, a moją najlepszą piosenkarką jest Jula.
Kto ci kibicuje na widowni?
Koleżanki, mama, tata.
Byli zadowoleni z twojego występu, jak sądzisz?
Myślę, że tak.
To mój brat znów zaczyna, śmieje się rodzina. Mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki. Przyćmą brata bał, ja dostanę szału. To mój brat znów zaczyna, Śmieje się rodzina, mówi, że na sośnie pieczony indyk rośnie. Zbił dzisiaj dwie szklanki, pobrudził firanki. Wszystko dla kawału, ja dostanę szału.
Ja jestem Julia Częczek, przyjechałam ze Starej Wsi i mam lat 7.
A ty?
Jestem Oliwka Brodzińska, przyjechałam z Niemcy i mam lat 5.
I powiedzcie, kto was przygotowywał dzisiaj do tego konkursu?
Mama.
Pani Jola.
Czy miałyście dzisiaj tremę przed występem?
Ja trochę.
A ty?
Też trochę.
Po występie jak oceniacie swój występ?
Że bardzo dobrze.
Ja też.
Mikołaj z prezentami już przyszedł do ciebie?
Nie, może jutro przyjdzie.
A masz jakieś wymarzone prezenty?
Tak. Lodziarnię Play-Doh i taką lalkę, co ma mikrofon i tak jak się naciska na wisiorek, to wtedy tak się jej suknię tu.
No pięknie. A ty, Oliwka, też masz jakieś życzenia do świętego Mikołaja? A powiedz jakie.
Klocki Lego, Monster High, łyżworolki.
Mam na imię Oliwka, przyjechałam z Starej Wsi i mam 8 lat.
A powiedz, czy jesteś tutaj po raz pierwszy, czy już po raz któryś z rzędu?
Po raz któryś z rzędu.
To znaczy po raz który?
Piąty.
A powiedz mi, dlaczego lubisz śpiewać?
Bo śpiewanie jest fajne i miłe. I nie śpiewam na wygrywania, tylko dla zabawy.
A kto jest twoim ulubionym piosenkarzem?
Ewa Farna.
A powiedz, co tutaj dzisiaj śpiewałaś?
Śpiewałam Drewniane lalki.
I czy lubisz tę piosenkę?
Tak.
A kto cię przygotowywał?
Mama.
Piosenki oceniało jury festiwalowe pod przewodnictwem Tadeusza Podulki z Danielem Gdulą i Rafałem Kuźnarem w składzie. Podczas obrad komisji konkursowej przed publicznością wystąpiła wraz z wokalistkami Orkiestra Brzozowskiego Ogniska Muzycznego BOOM, prowadzona przez Zygmunta Podulkę. W ocenie jury najlepiej zaprezentowało się sześcioro piosenkarzy: Natalia Mędrek, Katarzyna Kuliga, Olga Wojtowicz, Patrycja Preisner, Oliwia Mielcarek oraz Kacper Dziki. Nagrody i upominki małym wykonawcom wręczyła sekretarz gminy Brzozów Beata Bodzioch-Kaznowska, reprezentująca burmistrza Brzozowa Józefa Rzepkę, który patronował festiwalowi.
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Wszystko z drewna, więc drewniane życie wciąż niepewna w życiu dola trwa, a piosenka, którą tu słyszycie, i drewnianej duszy marionetki łka. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest? Ludzie mówią, nie znają czułości. Ludzie mówią, lalki nie kochają. Są drewniane, nie znają miłości. Mówią ludzie tak, czy rację mają?